Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jak co roku dziękujemy, że znaleźli Państwo czas. Wiemy, że potem policja, dużo się dzieje, tak? Ale tutaj no, wyjątkowa okazja, żeby spotkać się z Państwem i pierwszy raz Państwu zaprezentować to, co uknułyśmy <laughs> w naszych głowach przez ponad rok, bo tak naprawdę prace nad kolejną edycją zaczynają się zawsze, zanim ta wcześniejsza się skończy. Więc nie trzeba przedstawiać, ale tak jako gospodyni to zrobię. Agnieszka Kawa, druga noga festiwalu, szefowa Centrum Sztuki Mościce, osoba, która od początku przy festiwalu brała udział, jeszcze kiedy tworzył i myślał o nim Bogusław Wojtowicz. Barbara Bułdys, trzecia noga, nóżka, prezes Tarnowskiego Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. Ten festiwal jest organizowany, może się rozwijać też dzięki współpracy. Myślę, że też z tego jesteśmy dumne. I niezwykle ważna dla nas osoba. Cieszymy się, że znalazła czas. Nóżka, czwarta nóżka, pani Elżbieta Łabno z grupy Azoty, nasz wspaniały partner, sponsor, główny festiwalu, dzięki któremu kolejne edycje mogą się odbywać. Więc podzieliłyśmy się też tak, żeby Państwu było sprawnie organizacyjnie i mikrofonowo. Więc festiwal po raz 12. Festiwal nosi imię, jak już powiedziałam, Bogusława Wojtowicza, długoletniego dyrektora galerii, osoby o wielu talentach, osobowości. Myślę, że ciągle w Tarnowie bardzo brakuje nam tej osoby i tego powiewu różnych szalonych pomysłów. Staramy się ten brak i tą dziurę jakoś wypełniać też po swojemu, ale to była osoba, która wymyśliła festiwal już dawno temu, myślę, że wtedy było to szalenie nowatorskie, żeby połączyć różne dyscypliny, żeby też zapraszać artystów do współtworzenia różnych nowych projektów artystycznych. Po śmierci dyrektora było dla nas oczywiste, że ten festiwal, jego dziecko, powinno nosić jego imię i w związku z tym już 12. Festiwal Sztuki ArtFest imieniem Bogusława Wojtowicza. Festiwal swoim honorowym patronatem objęli pan Marek Sowa, marszałek województwa małopolskiego, pan Roman Ciepiela, prezydent miasta Tarnowa. Rozpoczynamy Tradycyjnie już festiwal wpisuje się w tarnowską jesień kulturalną. To są zazwyczaj 3 weekendy na przełomie listopada i grudnia. W tym roku startujemy w piątek 20 listopada, a festiwal potrwa do 10 grudnia. Ja przybliżę Państwu te wydarzenia, które odbędą się w tej siedzibie, w BWA, i potem po kolei Centrum Sztuki Mościce i kolejne wspaniałe, mamy nadzieję, prezentacje, spotkania ze sztuką. Rozpoczynamy pierwszym wydarzeniem w BWA będzie też to, co nas otacza. To jest wystawa, która Zofii Stryjeńskiej, wystawa z tarnowskiej kolekcji połączona z nowymi ilustracjami Agaty Entonowickiej, z tekstami Angeliki Kuźniak. Wystawa Wybalansowałam. To będą ostatnie dni tej wystawy i jeszcze festiwalowo zapraszamy na specjalne oprowadzanie, które odbędzie się w niedzielę 22 listopada. Następnie to już jest taka nasza tradycja, korzystając jakby z tej sali i z możliwości takich, które daje ta sala, ale ponieważ nie ma już innej, <laughs> więc pomyśleliśmy, że to jest taki dobry pomysł, żeby na krótki moment festiwalowy wyłączyć tę naszą główną salę z wystaw i jeżeli ona będzie pusta i nie będzie na niej cennych dzieł sztuki, to możemy trochę poszaleć z wyobraźnią i z różnymi innymi dyscyplinami sztuki, poza sztukami wizualnymi. I tak też się będzie działo i będzie kilka takich interdyscyplinarnych działań. We wtorek będzie spotkanie dotyczące muzyki folkowej, którą to jest taka tracklista, wykład do słuchania. Specjalnym naszym gościem będzie Marcin Dymiter, który też u nas prowadzi taki cykl, to będzie finał tego cyklu. Marcin przyjeżdża specjalnie z Gdańska, jest znakomitą osobą, która no, myślę, że wszyscy, kto miał z Państwa okazję jakoś uczestniczyć w tych wydarzeniach, wie, że to jest osoba, która przepięknie mówi o muzyce i wciąga w świat i tłumaczy dźwięki współczesne. W środę będą warsztaty dla wszystkich chętnych, dla dzieci, dla rodzin, dla młodzieży, dla starszych. Teraz bardzo dużo mówi się o nowych technologiach, o rzutnikach, o projekcjach, ale też jest coś takiego niesamowitego, analogowego, jak diaskopowe wizualizacje. Może pamiętamy takie ze szkół, takie rzutniki. Więc będzie można w taki jakby manualny sposób tworzyć różne wizualizacje. I do tego wszystkiego zaprosi Państwa Małgorzata Wawro, która jest pedagogiem, edukatorką, działała w różnych też centrach sztuki i kultury. I tutaj poprowadzi te warsztaty. Ja jeszcze tak powiem tylko informacyjnie, bo widzę, że Państwo szukają tak w programach. Więc program jest w kolejności chronologicznej, natomiast my mówimy tak, idziemy miejscami, tak żeby też Państwu było tutaj łatwiej.
Tak, czyli warsztaty, a potem będzie koncert zespołu Flora Quartet i promujący ich nową płytę Muzyka Organika. I koncert, który odbędzie się tutaj, ale te osoby, które przyjdą na warsztaty, będą trochę współtworzyć ten koncert, ponieważ te wizualizacje, które powstaną, będą potem prezentowane w czasie tego koncertu. Flora Quartet przyjeżdża z Pomorza, zagra w Tarnowie pierwszy raz. I jeszcze dopełnieniem tego wieczoru będzie mapping, wizualizacje na fasadzie BWA. To będzie finalne dzieło uczestników warsztatów Słowo, Obraz, Terytoria, która przeprowadzała Aleksandra Kubiszczak z działu edukacji BWA, siedząca na końcu sali. I młodzi ludzie z Tarnowa, bardzo zdolni i chcący uczyć się w tym temacie, pracują teraz nad różnymi wizualizacjami, więc myślimy, że będzie to bardzo ciekawe i budynek BWA zamieni się, no właśnie, zacznie żyć, tak? Może się rozpadnie, a może zamieni się jeszcze w coś innego. Także też jesteśmy bardzo ciekawi ich pracy i polecamy. Też już tradycyjnie włączamy wystawę, która jest na dworcu i tam będzie nowa odsłona kolekcji Małopolskiej Fundacji Muzeum Sztuki Współczesnej. To będzie w czwartek 26 listopada. I tego samego dnia, ale tak, żeby dać publiczności szansę się przemieszczenia, ta sala będzie salą koncertową, zagra Wowoka. To jest bardzo ciekawy zespół, który tworzy m.in. Rafał Rogiński, polsko-niemieckiego pochodzenia, bardzo ciekawy muzyk. To jest muzyka nawiązująca do takich muzyki transowej, korzennej, sporo jest tam inspiracji dźwiękami indiańskimi, ale też takimi pierwotnymi słowiańskimi. Wydaje mi się, że to będzie ciekawe, intrygujące brzmienie. I potem zapraszamy Państwa, też nie zabraknie w tej edycji różnych spotkań, warsztatów, wykładów, takiej możliwości dowiedzenia się czegoś więcej o ciekawych twórcach. Pierwszy raz w BWA będziemy prezentować wystawę sztuk, znaczy nie wystawę, tylko twórczość Franciszki i Stefana Themersonów. To było znakomite polskie małżeństwo twórcze, które tworzyło ilustracje, książki, filmy. I o tym wszystkim opowie Adriana Prodeus, która jest wielką specjalistką tego tematu, ale także obecnie wicedyrektorką Zamku Ujazdowskiego w Warszawie, bardzo ciekawej instytucji, więc Adriana specjalnie przyjedzie i zaprezentuje i wprowadzi do twórczości Themersonów. A to też dlatego, ponieważ w ramach Małego Artfestu z kolei ta nasza sala zamieni się w salę teatralną. I tutaj w poniedziałek 30 listopada będziemy mieć dwa spektakle dla dzieci i dla rodziców, Święty Franciszek. I to jest właśnie sztuka, która powstała na podstawie scenariusza Themersonów, czyli najpierw będzie takie wprowadzenie, a potem będzie spektakl. I jest taka ciekawostka, że ten spektakl został wyreżyserowany przez tarnowianina Tomasza Cyza, który aktualnie mieszka w Warszawie, jest też zaangażowany w wiele ciekawych, kulturalnych propozycji, ale nie zapomina o mieście swojego urodzenia, tak, też jest absolwentem pierwszego liceum. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe spotkanie, no właśnie nie tylko z tą legendą i historią życia świętego Franciszka, ale też po prostu ze sztuką i z ciekawymi aktorami. I na koniec festiwalu będziemy montować wystawę dla Państwa, czyli Zofia Stryjeńska otwiera, a kończyć będzie tak, Zofia Stryjeńska, nazywana księżniczką polskiego malarstwa, uznawana za jedną z najważniejszych polskich artystek pierwszej połowy XX wieku. Te znakomite kolory i, jak to pisze biografka, nieomylne chlaśnięcie pędzlem. Wczoraj mieliśmy tutaj wykład i pan kustosz z Muzeum Narodowego w Krakowie mówił o tym, że właściwie nie ma podróbek Stryjeńskiej, tak? I to jest też trochę dziwne, ale związane jest z tym, że ten jej talent jest jakby tak duży i że ta pewność ręki jest no właśnie tak znakomita, że właściwie wszystkie próby, które były, kończyły się fiaskiem. To znaczy jest bardzo ciężko dorównać tej sztuce. I też taką inną wersję malarstwa, ale też pełną kolorów i pełną takiej energii zaprezentujemy Państwu na koniec. To jest wystawa Jarosława Flicińskiego. Ona ma taki skomplikowany tytuł Kasa Kosmos, Homemade Paintings, czyli obrazy namalowane w domu. Kasa, czyli dom, kosmos, wiadomo. I to jest artysta, który jest bardzo cenionym artystą w Polsce. Był bardzo taki obecny i szeroko jego prace były prezentowane na przełomie lat 90. i 2000. I potem tak jakby trochę znikł z polskiej mapy, a to dlatego, że przeniósł się do Portugalii i tam w takim miasteczku blisko oceanu, Sztewal, pracuje. To będzie pierwsza po 10 latach taka bardzo duża wystawa jego właśnie w Polsce. Tutaj mają Państwo jakąś wcześniejszą realizację, ale Jarosław Fliciński jest właśnie znany z takich różnych przedstawień pięknych, kolorowych, abstrakcyjnych, ale właśnie takich pełnych energii. Bardzo, bardzo często jego obrazy wychodzą poza ramy i pojawiają się gdzieś na ścianach. Więc myślę, że to no, będzie bardzo ciekawe. My na pewno na tę wystawę się już od dawna szykujemy, ale też w ramach właśnie przygotowań do tej wystawy będziemy mieć taki przyczółek w stolicy warszawskiej, artfestowy, ponieważ tydzień wcześniej, przed otwarciem wernisażu w Muzeum Sztuki Współczesnej w Warszawie będzie spotkanie z Jarosławem Flicińskim, prezentacja, zapowiedź tej wystawy i katalogu tej wystawy, czyli to będzie taka zapowiedź tego, co będzie się u nas działo 10 grudnia. I to w BWA, a inauguracja festiwalu tradycyjnie w Centrum Sztuki Mościce. Oddaję głos Agnieszce.
Dzień dobry Państwu. Nie wędrując specjalnie daleko, bo też przez Warszawę, może od tego zacznę. Przywozimy do Tarnowa wystawę, która jest poświęcona Stanisławowi Dygatowi. Przywozimy ją z Teatru Wielkiego, z Opery Narodowej. <clears throat> Tam została kilka miesięcy temu stworzona i otwarta. Przyczyną tej wystawy jest stulecie urodzin Dygata. Wystawa, która wydała nam się bardzo interesująca z wielu powodów. Boguś Wojtowicz tak sobie wymyślił festiwal, że zawsze oprócz młodych ludzi, młodych artystów bardzo obiecujących, zapraszał do festiwalu osobowości, artystów znanych ze swojej niebywałej twórczości, żyjących najchętniej, ale czasami zdarza się tak, że sięgamy do osób bardzo istotnych, których już nie ma, a trudno pominąć taką okoliczność. Tym bardziej, że zwykle ten program artfestowy jest budowany wokół postaci znaczących. Tym razem taką inspiracją dla nas, przynajmniej dla Centrum Sztuki Mościce, był właśnie Stanisław Dygat. Stulecie urodzin rozpoczęto początkiem tego roku. Skończymy właśnie wystawą, finisażem w Tarnowie. Zapraszamy Magdę Dygat, córkę Stanisława, i Andrzeja Dudzińskiego, nestora właściwie Artfestu, który pojawiał się przy wielu edycjach festiwalowych. A pojawiał się też z tego powodu, że Bogdan wymyślił taki cykl, który trwał przez kilka edycji, nazywał się Goście Andrzeja Dudzińskiego. I tym razem gościem Andrzeja Dudzińskiego i tym samym naszym będzie Krzysztof Kowalewski. Za chwileczkę dojdziemy do tego tematu. Natomiast wystawa jest bardzo niezwykła. To jest specjalnie zbudowany domek, w którym znajdują się dokumenty, przedmioty, obiekty, jest sporo twórczości, oryginalne rękopisy, są filmy, jest muzyka, jest wiele postaci, które w domu Dygata się pojawiały. Jedną z tych postaci jest właśnie Krzysztof Kowalewski. I to jest ta właśnie przyczyna. Kocham Pana, Panie Sułku, słuchowisko kultowe, wszyscy go znają. Ja cieszę się bardzo, że wreszcie po wielu latach, bo tak sobie próbuję sięgnąć pamięcią, chyba do 2008 roku, kiedy po raz pierwszy spotkaliśmy się z Krzysztofem Kowalewskim w Teatrze Współczesnym z Bogdanem i rozmawialiśmy o tym, że chcemy go zaprosić, ale później się okazało, że w Mościcach nie da się pokazać spektaklu, bo jest budowa. Później się okazało, że spektakl ze Współczesnego zszedł z afisza. I tym razem okazało się wreszcie to możliwe, ponieważ zagramy spektakl, to słuchowisko muzyczne Kocham Pana, Panie Sułku i zagramy również Słonecznych Chłopców z Teatru Szóste Piętro, właśnie z Krzysztofem Kowalewskim w roli głównej, z Piotrem Fronczewskim.
Takim elementem muzycznym, który będzie sięgał do rzeczy tradycyjnych, wielkich i bazujących na osobowościach, będzie z całą pewnością koncert SBB z najnowszą płytą, którą wydano kilka dni temu właściwie, to zdaje się 2 października, ona ujrzała światło dzienne. To jest koncert zarejestrowany w Radiowej Trójce, a dodam jeszcze, że SBB zostało laureatem Mateusza za całokształt twórczości. To jest 40 lat na polskiej scenie muzycznej, wciąż są świetni. Także zagramy koncert SBB zaraz na początku festiwalu, a później będziemy przełamywać tę tradycję muzyczną, choć wciąż niezwykle dynamiczną. Jak się okazuje, pół tony sprzętu muzycznego trzeba będzie na scenie postawić sporo. Pojawią się rzeczy bardzo świeże, mam na myśli jazzowe, ale zanim to, to jeszcze jedna z pozycji bardziej tradycyjnych dla tych, którzy lubią muzykę czynną i bierną. Bierną, bo będzie koncert, którego będzie można posłuchać, a czynną dlatego, że połączony z wieczorem tanecznym. No to dalej, proszę. Słoneczni chłopcy, o których wspominałam. Piękna opowieść wyreżyserowana przez Olgę Lipińską. Po spektaklu planujemy spotkanie z Krzysztofem Kowalewskim. Karolina Wójs-Barys poprowadzi spis treści poufnych, a pretekstem do tego jest najnowsza książka Wywiad Rzeka, taka zabawna historia. I to jest ten koncert, który jakby przełamuje tradycję. Zawsze w Artfeście były rzeczy jazzowe. To jest jakby kanwa i podstawa tego festiwalu i w ogóle intencji, jaka Bogdanem pewnie kierowała. Jazzowe inspiracje, które łączą bardzo wiele wątków muzycznych. Tutaj po raz drugi sięgamy do osoby, do tarnowianki, do Malwiny Kołodziejczyk, która stworzyła własny zespół z przyjaciół studiujących w Akademii Muzycznej w Danii. Malwina przyjeżdża ze swoimi przyjaciółmi i zagra koncert, który będzie mieszanką bardzo wielu nurtów muzycznych i klasyki polskiej, i klasyki światowej, i bardzo wysublimowanych jazzowych dźwięków, ale też sporo będzie takich, podejrzewam, wpływów duńskich i klimatów nam chyba trochę obcych. Na koniec właściwie festiwalu z naszej strony, prawie na koniec, zupełnie rozrywkowa rzecz, gala musicalowa Teatru Broadway. Twórczynią tego teatru też jest osoba, która pochodzi z Tarnowa, więc to tu jest kolejny wątek nasz własny. Natomiast jest to rzecz absolutnie rozrywkowa dla tych, którzy chcą odpocząć po prostu przy rozrywce. Finalizujemy muzycznie ArtFest koncertem, recitalem Hani Banaszak. To jest królowa polskiej estrady. Myślę, że nie należy tutaj zbyt wiele mówić. Hania opowie muzyką i pięknymi tekstami. Mam nadzieję, że Państwu ten Koncert Odpoczynek przypadnie do gustu. I tak kończymy w Mościcach.
Dziękuję, jak powiedziałam, festiwal jest organizowany przez Tarnowskie Towarzystwo Zachęty Sztuk Pięknych, ale też Barbara Bułtys prowadzi u nas taką sekcję związaną z architekturą, która na dobre przyjęła się do festiwalu, też na takie wyjątkowe spotkania. Państwa zapraszamy też w tej edycji.
Dzień dobry Państwu. Myśmy z tym pomysłem mówienia o książkach pojawili się stosunkowo późno, bo to właściwie był 2012 rok i była to też taka potrzeba rozszerzenia, zaprezentowania czegoś więcej, bo jest dużo muzyki, jest dużo teatru, sztuk plastycznych, natomiast no, jakby gdzieś ta książka, owszem, pojawia się. To są książki, które towarzyszą spotkaniom z artystami, jak to było i będzie miało miejsce także w tym roku przy okazji spotkania z panem Kowalewskim, ale jakby zaczęliśmy oscylować też w stronę architektury i mówieniu o tym, jak ta architektura wpływa na nas i jaka jest ważna w naszym otoczeniu. Zaczęliśmy od spotkania z Piotrem Sarzyńskim Wrzask w przestrzeni. Później miały miejsce też ważne książki, ważne spotkania, Ornament i zbrodnia Adolfa Loosa i książka o modernizmach, architektura nowoczesności w II Rzeczpospolitej. Ważna dlatego, że spotkanie odbyło się w Mościcach i jest tam duży, obszerny rozdział poświęcony architekturze Mościc. Z kolei rok temu mówiliśmy o Adolfie Szyszko-Bohuszu, twórcy mauzoleum Bema. Tutaj także z kolei w tym miejscu miało miejsce bardzo ciekawe spotkanie. W tym roku także no, chcemy dalej to kontynuować i mamy dwie propozycje. Pierwsza to jest spotkanie 1 grudnia. Spotkamy się z panią Alicją Gzowską, która będzie miała wykład na temat dekoracja czy propaganda, o retoryce dekoracji architektonicznej. Alicja Gzowska na co dzień pracuje w Muzeum Narodowym w Warszawie, w oddziale muzeum, Muzeum Rzeźby Ksawerego Dunikowskiego Królikarni. Jest autorką książek o postmodernizmie w Polsce i bardzo ciekawej książki 13 żelbetowych słupów, która mówi o architekturze dworca w Katowicach. I tutaj także będziemy mieli, myślę, okazję porozmawiać o architekturze dworców w Tarnowie i między innymi o dworcu w Mościcach, który jest takim bardzo ważnym i żywym w sumie tematem, który gdzieś tam powinien także wypłynąć w późniejszym okresie. I drugie spotkanie, druga książka. Spotykamy się tydzień później, także we wtorek, także w BWA o godzinie 17:00 z panią Agnieszką Rasmus-Gorzelską, Jest to osoba bliska Tarnowowi, była już u nas, jest z nami właściwie zaprzyjaźniona przy okazji także tłumaczenia książki Ornament i zbrodnia, dlatego że Agnieszka jest jedną z założycielek Centrum Architektury. Jest to taka bardzo prężna, bardzo ciekawa instytucja warszawska, która zajmuje się głównie tłumaczeniem na język polski takich klasycznych dzieł, które do tej pory nie miały polskich edycji. I także jest tak, że w tym przypadku, mianowicie książka ta jest dosłownie takim hitem wydawniczym na rynku światowym, ponieważ mówi o tym, jakie są zależności pomiędzy architektami i władzą. W tym momencie Hitlerem, Husajnem i dalej kolejnymi współczesnymi zarówno dyktatorami, jak i politykami. I mówi w sposób wprost fascynujący, jak architektura jest narzędziem budowania władzy. To znaczy każdy wielki polityk pragnie po sobie zostawić budynek, obiekt. Jest to sprawa bardzo bliska. Żyjemy, proszę Państwa, właściwie teraz w Polsce w czasie muzeów, w czasie sal koncertowych, bardzo różnych instytucji kultury. I to także jest odzwierciedlenie tego, w jakich czasach żyjemy. No, dlaczego te książki będą miały miejsce i będziemy o nich mówić właśnie przy okazji Artfestu? Dlatego, że jakby dotykają tych bardzo ważnych, istotnych problemów. I jakby tutaj znowu ukłon w stronę tarnowskich Mościc, dlatego że w dwudziestoleciu międzywojennym właśnie tarnowskie Mościce, fabryka związków azotowych była takim narzędziem propagandy sukcesu i mówiła właśnie o tych związkach i potędze nowego państwa po 1918 roku. Także zapraszam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Na pewno nie będzie nudno i na pewno będzie ciekawie.
Dziękujemy bardzo. Festiwal, tak jak powiedziałam na początku, nie mógłby odbywać się i rozwijać bez osób, które nam ufają, które nas bardzo mocno wspierają. Taką osobą jest pani Elżbieta, ale też firma, którą reprezentuję, Grupa Azoty, która jest głównym partnerem.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie do udziału w tej konferencji przede wszystkim. I cóż, można powiedzieć, że Grupa Azoty, czy nasza spółka już od samego początku naszego istnienia wspierała kulturę i sztukę. Oczywiście na początku odbywało się to w trochę w innej formie, w ramach naszych struktur, w ramach naszej spółki, zakładu funkcjonował Dom Kultury, funkcjonował Zespół Pieśni i Tańca, funkcjonowało również Kino Marzenie. Obecnie i Orkiestra Dęta, z tym, że Orkiestra Dęta cały czas jest w zakładach azotowych, dlatego jakby o tym nie wspomniałam.
Obecnie również chcemy wspierać i działać na rzecz kultury tarnowskiej. Jednak odbywa się to może trochę w innej formie. Udzielamy wsparcia, współpracujemy w naszej opinii z najlepszymi instytucjami i jednostkami, które świetnie prowadzą projekty i właśnie jednym z tych projektów jest festiwal ArtFest, tak, który łączy w sobie wiele dyscyplin artystycznych i jest swego rodzaju dialogiem między publicznością a artystami. I mogę tylko w tym momencie pogratulować, ponieważ jak usłyszałam, jak bogaty program jest, to w tym momencie, pomimo że jeszcze festiwal się nie odbył, to chciałabym pogratulować tutaj organizatorkom tak bogatego programu i mam nadzieję, że mieszkańcy Tarnowa znajdą w tym programie wiele ciekawych miejsc dla siebie. Dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękujemy i dziękujemy też za to zaufanie i za wsparcie. Projekt ten jest także finansowany ze środków województwa małopolskiego, także miasta Tarnowa. Przypominamy, że BWA jest Instytucją Kultury Miasta Tarnowa, Centrum Sztuki Mościce, Instytucją Województwa Małopolskiego. Pozostałymi sponsorami jest firma Gaz System, a także Tauron Dystrybucja. Bardzo...
A ja chciałam bardzo podziękować Państwu.
A, no tak, teraz...
Bez Państwa to byśmy sobie nie poradzili. Dziękuję bardzo, że wspieracie nas patronatami, informacją, obecnością. Bardzo, bardzo dziękuję.
Bardzo za to dziękujemy. Też dziękujemy dzisiaj za tak liczne przybycie. Mamy nadzieję, że też Państwa osobiście także, jeżeli nie całość, to niektóre wydarzenia ucieszą, zaciekawią i że z przyjemnością będą Państwo o nich opowiadać na łamach swoich mediów. Bardzo dziękujemy. Jesteśmy do Państwa dyspozycji.